Sponsorem materiału jest Black Monk Games, polski wydawca gry fabularnej Zew Cthulhu oraz suplementu Kulty Cthulhu. Materiał fabularyzuje twórczość Howarda Phillipsa Lovecrafta i mity Cthulhu jako elementy świata rzeczywistego. Jeśli obce jest ci pojęcie imersji, nie jest to film dla ciebie. Ponoć, gdy za długo spogląda się w otchłań, to otchłań zaczyna spoglądać w ciebie. W mroku naszego świata i ukryciu czają się nieznane cienie, zaś za każdym mitem i legendą może stać wypaczona prawda. Najgorsze i największe zagrożenia otaczają nas z najdalszych głębin kosmosu i najmroczniejszych otchłani Ziemi. Niektórzy zaś ośmielają się zerkać w mrok po to, by inni nie musieli. Tym właśnie się zajmujemy. Posłuchajcie więc o zawartości kolejnych tajnych akt. Nie pozostawia żadnej wątpliwości, że wielcy przedwieczni i bogowie zewnętrzni stanowią sobą ultimatywne zagrożenie dla ludzkości. Ich mroczny blask, zapowiadany łuną zniszczenia na horyzoncie, jest codziennym przypomnieniem o zagrożeniu, które nigdy nie znika. Jednak gdy spojrzymy na sytuację perspektywicznie, to nie im należy się przeciwstawiać w pierwszej kolejności. Oto bowiem pośród nas samych jątrzą się lunatycy i szaleńcy, którzy skuszeni strasznymi obietnicami są gotowi postawić na szali istnienie całego gatunku, ba, całego wszechświata.
Kultyści. Kultyści to plaga i groźba wycelowana we wszystko, każdy wybór i każdą wartość, którą badacz mitów sobą reprezentuje. Podłe szumowiny kryjące się w magazynach i skłotach, lecz również dystyngowane damy i panowie, których znajdziemy pośród wieżowców i sal balowych, a nie wiadomo, którzy są gorsi.
Lecz nie spotykamy się tu dzisiaj, by dyskutować nad modus operandi tych bluźnierców, lecz by zastanowić się nad tym, jak ich działalność zmieniła się na przestrzeni ostatnich lat.
Oto bowiem ledwie 100 lat temu kultyści, którzy stanowili sobą zmarginalizowane, tajemne stowarzyszenia, dziś sięgają o wiele dalej i szerzej niż chcielibyśmy przyznać. Tak, skrytość i swego rodzaju elitaryzm dalej pozostaje problemem w odnajdywaniu komórek kultów, jednak dziś mierzymy się z czymś zupełnie innym niż dawni agenci i badacze. Tam, gdzie dawne kulty operowały na znajomościach i możliwościach podobnych wielokrotnie do tych przestępczości zorganizowanej, tak dzisiaj wraz z cyfryzacją panorama tego zagrożenia staje się zupełnie inna, a wszystko przez globalną sieć okalającą naszą planetę i łączącą najbardziej oddalone od siebie zakątki. Internet, bo o nim mowa, zamazał ogrom granic, przyspieszając rozwój ludzkości.
Lecz również być może przybliżył naszą zagładę.
Internet stał się tak powszechny, że posiada do niego dostęp praktycznie każdy, nawet ten, który niekoniecznie dostęp do niego powinien posiadać. Osoby młode, naiwne lub wręcz odwrotnie, stare i po prostu nieświadome zagrożeń są wystawione na wszelkiego rodzaju wyzwania. Media społecznościowe mają bowiem tę tendencję, że tworzą bańki informacyjne, samonapędzające się przestrzenie, które zamknięte przez algorytmy ograniczają dostęp do informacji, karmiąc kolejnymi treściami związanymi z interesującym ich tematem. Wokół stron, twórców i grup zbierają się osoby o podobnych zainteresowaniach, co sprawia, że członkowie kultów mają o wiele prostsze zadanie, gdy trzeba wykonać przesiew i odnaleźć nowych, potencjalnych kultystów. Na podobnych mechanizmach działały dawne sekty, teraz jednak podatny grunt jest wręcz na wyciągnięcie dłoni.
Wyobraźmy sobie choćby takiego twórcę internetowego, który to opowiada o okultyzmie. Sekcja komentarzy może stanowić istną strzelnicę dla rekrutera kultu.
Sytuacja nie jest jednak jednostronna, bowiem tam, gdzie z jednej strony kult może wyciągnąć otwartą rękę, z drugiej może wystawić tę, w której jest broń. Media społecznościowe pozwalają sobą polować na tych, którzy dla kultu stanowią zagrożenie. Policjanci, którzy wykonają krok zbyt blisko szaleństwa, agenci siedzący na ogonie, czy też my sami, badacze. Nikt nie jest bezpieczny, gdy ślad internetowej aktywności jest niczym ścieżka z okruszków chleba prowadząca okultystycznego Jasia i Małgosię wprost do naszego domu.
Technologia rozpoznawania twarzy zapisanej przez kamerę przemysłową, włam do policyjnych archiwów i wyciągnięcie brudów, które później będzie można wykorzystać w najróżniejszy sposób jako materiały do szantażu lub w celu doprowadzenia do publicznego ostracyzmu, to wszystko stanowi sobą realny problem, nie tak skomplikowany dla wprawnego kultysty hakera. Problem jednak nie kończy się wyłącznie na nas. Kiedy macki kultu sięgają wystarczająco daleko, wystarczy wykonanie kilku odpowiednich ruchów, by dokopać się do danych naszych bliskich, imion, nazwisk, adresów, miejsc, w których uczą się ich dzieci.
I to właśnie stanowi sobą najwyższe zagrożenie. Trzeba mieć świadomość, że zostanie badaczem jest zazwyczaj drogą w jedną stronę, ścieżką, z której się nie wraca.
Internet zaciera granice, nie tylko te społeczne, lecz również geograficzne. Kiedy w 1925 rozbijany był potężny międzynarodowy kult Nyarlathotepa, słowo wędrowało powoli, a badacze, członkowie założyciele naszej organizacji mieli po swojej stronie element zaskoczenia. Był to trud okupiony ogromnym kosztem, dziś jednak być może byłby niemożliwy. Jeśli kult jest odpowiednio skomunikowany, złe i dobre wieści wędrują z prędkością światła. Dzisiejsze kulty, połączone przez swoją bluźnierczą sprawę w różnych zakamarkach globu, dowiadują się o niebezpieczeństwie i rozkazach wyroczni i przywódców natychmiastowo, będąc jednocześnie zdolnymi do tego, by dzielić się nawzajem zasobami, wiedzą i kontaktami.
Oczywiście nic z tego nie byłoby możliwe, gdyby nie wiedza technologiczna oraz dostęp do tak zwanego deep i dark webu.
Internet często przedstawiany jest jako góra lodowa, której jedynie część wystaje ponad powierzchnię wody. To, czego doświadcza typowy żeglarz lub użytkownik, to to wszystko, co dostępne jest na pierwszy rzut oka. Wszystkie te strony, które wyskakują po wklepaniu odpowiedniej frazy w wyszukiwarkę. Poniżej jednak kryje się cały świat możliwości deep webu i samego dark webu. Deep web to to wszystko, do czego dostęp mają osoby obyte w przestrzeni cyfrowej, ukryte za zabezpieczeniami. Bazy danych, informacje za paywallem, a przede wszystkim dokumentacje ukryte za kontami i hasłami, do których dostęp próbują uzyskać wszyscy korzystający z phishingu i innych metod zyskiwania dostępów. A poniżej tego wszystkiego mamy darknet. Zasoby internetu schowane za specjalnym oprogramowaniem umożliwiającym pozostanie anonimowym, by móc dostać wszystko to, co zabronione.
A to stwarza kolejny problem.
Tam, gdzie prowadzenie kultu przez długi, długi czas wymagało działania gdzieś na pograniczu prawa, niczym przestępczość zorganizowana lub też wprost na spółę z przestępczością zorganizowaną, Darknet otwiera kultom drzwi, przez które na wyciągnięcie ręki mogą sięgać do strasznych zasobów.
Tam, gdzie broń, narkotyki, ludzie i makabryczne ingrediencje potwornych rytuałów stały za ścianą kontaktów z przestępcami, tak dzisiaj stoją one za kilkoma taktycznie podjętymi, odczłowieczonymi kliknięciami myszką, ograniczonymi często jedynie przez fundusze.
Co więcej, czasem nie trzeba nawet zagłębiać się w darknet, by dostać to, czego się potrzebuje.
Internet bowiem pełen jest ludzi nieświadomych tego, co czasem znajduje się w ich posiadaniu. Tam, gdzie dawniej mroczne artefakty swoje miejsce miały w ukrytych katakumbach, bibliotekach bogaczy i garażowych wyprzedażach, dzisiaj kulty obserwują wszelkiej maści serwisy aukcyjne, na których pośród całej masy dziwnych znalezisk ze strychów ekscentryków znaleźć można rzeczy po prostu niebezpieczne. Kultyści wielokroć mają zakluczowane wyszukiwanie po konkretnych hasłach, takich jak dziwna skórzana oprawa czy tytuły takie jak Liber Ivonis, Alazif lub Prawdziwa Magia.
I podczas gdy brzmi to jak ogromne zagrożenie, ponownie okazuje się to obosiecznym mieczem. Właśnie dzięki temu wszystkiemu, dzięki kultystom pozostawiającym po sobie cyfrowy ślad, otwierają się zupełnie nowe ścieżki ich śledzenia. Do tanga trzeba dwojga, a zawsze lepiej jest być tym prowadzącym. I to tyle na dzisiaj, ale jeśli myśleliście, że jest to koniec dzisiejszej historii, to jesteście w błędzie. Oto bowiem najnowszy tytuł ze stajni Black Monk Games, czyli Kulty Cthulhu. To pozycja, która przybliży w o wiele większym szczególe i ogóle Kulty Cthulhu.
Podręcznik Kulty Cthulhu zagłębia się w ludzką stronę mrocznego i przerażającego świata tych, którzy czczą martwą, lecz śniącą abominację znaną jako Wielki Cthulhu. Kulty Cthulhu wspomogą tworzenie złożonych i wiarygodnych antagonistów do twoich scenariuszy i kampanii, złoczyńców, którzy są czymś więcej niż tylko sługusami bez twarzy i którzy uosabiają najbardziej przerażające zagrożenie mitów Cthulhu. W podręczniku znajdziesz historię kultów Cthulhu od epoki wiktoriańskiej do czasów współczesnych, 5 kultów Cthulhu gotowych do włączenia do waszych gier, szczegółowe wskazówki dotyczące projektowania kultów i ich przywódców, w tym specjalną kartę kultu, profile wielu kultystów, nowe potwory, nowe artefakty i nowe zaklęcia i 3 scenariusze dotyczące kultów Cthulhu obejmujące epokę wiktoriańską, współczesność oraz klasyczne lata 20. XX wieku. A to wszystko w ponad 300 stronach tajemnej i bluźnierczej wiedzy.
A wraz z kodem REFUR do wykorzystania tylko w czasie przedsprzedaży na stronie Black Monk Games możecie kupić ten podręcznik taniej o 20 zł. Zwyczajowo pytanie. Wolicie współczesny setting Cthulhu, czy raczej ten oryginalny z lat 20., czy też może zagraliście coś naprawdę niesamowitego w jakimkolwiek innym? Na odpowiedzi czekam pod spodem w komentarzach. Ja jestem Refur, to jest kanał Narrator. Wy natomiast zostaliście na chwilę i posłuchaliście. Do usłyszenia. Cześć!